sześćdziesiąt sekund. Tyle potrzeba, żeby Com-C przeszedł w tryb bojowy na pokładzie lotniskowca U S Navy. Com-C, normalny, poranny rozkład lotów, tankowanie samolotów załogi, resetujące katapulty żółte koszule machające sygnałami na pokładzie. To jak kolejny wtorek, a potem to sygnał radaru, niezidentyfikowany obiekt, za szybki, za nisko, brak transpondera. Zapala się Centrum Informacji Bojowej, C C do pokładu lotniczego. Alarm startu awaryjnego. Zezwolenie na start awaryjny. Start natychmiast. Syreny. Rozkazy. Chaos. Ale wyreżyserowany chaos. Jeden pilot już w półskafandrze pędzi w kierunku swojego F A osiemnaście Super Hornet. Załoga pokładowa robi miejsce. Deflektor wybuchu zaczyna się unosić. Ciśnienie pary zaczyna syczeć i narastać. Wszyscy poruszają się, jakby ćwiczyli to już setki razy. Bo tak jest. Nie ma czasu na pytania. Nie ma czasu na listy kontrolne. Tylko jedna szansa, żeby odrzutowiec wzbił się w powietrze. Pełna przepustnica. Opuszczony drążek startowy. Dopalacze zostają uruchomione. I w dwa przecinek trzy sekundy maszyna o wadze sześćdziesiąt sześć zero funtów wzbija się w powietrze i zaczyna się wznosić. Gotowa do walki. Ale co to wywołało? Co zobaczyli? Czy to był dron, rakieta, a może coś gorszego? To, co zaczęło się jako rutynowy patrol, przerodziło się w pełnowymiarowy start w warunkach zagrożenia. I co się stało później, nikt na tym statku nigdy nie zapomni. Trzy minuty wcześniej nie było żadnych alarmów. Tylko cichy szum silników odrzutowych, okrzyki załogi nadawane przez komunikatory na pokładzie i jednostajny rytm operacji na pokładzie U S S Theodore Roosevelt. Ale głęboko w środku, w Centrum Informacji Bojowej, gdzie nie dociera światło słoneczne i gdzie liczy się każdy ekran, coś błysnęło. Kontakt. A potem sekunda. Brak sygnału I F F. Brak planu lotu. Zbliża się szybko z odległości trzydzieści osiem mil morskich na południowy wschód. Operator radaru nie wahał się. Nieznany kontakt powietrzny. Niska wysokość. Wektorowanie w kierunku nadlatującym.
Brak odpowiedzi na wezwania. Oficer pokładowy nie musiał prosić dwa razy. C C do szefa sił powietrznych. Poproś o protokół awaryjnego startu. Warunek inicjacji odczytany. Na pokładzie chaos zawrzał. Załoga nie panikowała. Wykonali zadanie. Każdy ich ruch był czymś, co przećwiczyli na ćwiczeniach w sytuacjach awaryjnych, symulacjach burz i operacjach na żywo. Ale to, to nie były ćwiczenia. To była transmisja na żywo. W pokoju odpraw porucznik Jake Dusty Harper właśnie skończył zakładać swój kombinezon przeciwprzeciążeniowy. Zanim zdążył sięgnąć po hełm lotniczy, nadeszło połączenie. Już biegł. Dlaczego on? No cóż, bo jego samolot był zatankowany, załadowany i zaparkowany przy katapulcie. Dwa. Bo latał z tym samym ładunkiem w zeszłym tygodniu podczas operacji na Morzu Czerwonym, bo czasami w chwilach najwyższej wagi decyzja sprowadza się do gotowości i intuicji. Na pokładzie żółte koszule oczyszczały pasy szybkimi sygnałami ręcznymi. Artylerzyści trzykrotnie sprawdzali bolce na A I M sto dwadzieścia i Sidewinderach. Zielone koszule przeprowadzały diagnostykę, jakby od tego zależało ich życie, bo właśnie tak mogło być. Tajemniczy kontakt ciągle się zamykał. dwadzieścia osiem mil teraz. dwadzieścia dwa. Wysokość niestabilna. Może to być dron. Może to być załogowy samolot lecący nad ziemią. Z C I C oficer taktyczny przewoźnika zaktualizował dowództwo. Brak łączności, nadal namierzam. Prędkość sugeruje skrzydło stałe nieśmigłowcowe. To wystarczyło kapitanowi. Start! Krzyknął. I nagle cały statek skupił się na jednym celu: poderwaniu Super Horneta Harpera w powietrze. Jeden zespół katapult, jeden odrzutowiec, jeden start. Ciśnienie pary rosło, gdy Harper kołował do przodu, trzymając ręce nieruchomo, pomimo przypływu adrenaliny. Dał załodze kciuk w górę, osłona została uszczelniona, zielone koszule wykonały ostatnie kontrole, po czym oficer Kot przykucnął. Dźwignia startowa zablokowana, wstrzymaj strzel. Katapulta ruszyła do przodu. W ciągu kilku sekund Harper zszedł z pokładu i wstał. Reszta załogi zamarła na wpół z podziwu, na wpół z oczekiwania, bo to, co właśnie zrobili, nie było rutyną. To była żywa odpowiedź na realne zagrożenie.
I nikt jeszcze nie wie, co leciało w ich stronę. Ale jedno było pewne. Wróg zbliżył się, a marynarka wojenna U S A po prostu odpowiedziała. W chwili, gdy katapulta wystrzeliła F E A osiemnaście Harpera na pokładzie, zapadła na pół sekundy grobowa cisza, jakby wszyscy wstrzymali oddech. Potem znów eksplodował. Para unosiła się w powietrzu, unosząc się niczym dym po strzale. Zielone koszule rzuciły się do ucieczki z katapulty. Czerwone koszule ponownie sprawdziły kolejny ładunek, a głęboko pod pokładem dane z czujników odrzutowca zaczęły napływać do Centrum Informacji Bojowej okrętu. Ale dla porucznika Harpera świat zawęził się do kokpitu. Jego odrzutowiec z rykiem odbił się od dziobu, a ciąg trzydzieści ton wcisnął go w fotel niczym cios betonem. W niecałe dwie i pół sekundy rozpędził się od zera do prawie sto pięćdziesiąt węzłów. Pokład lotniskowca zniknął za nim. Przed nim błękitne niebo, otwarte morze i zagrożenie gdzieś poza zasięgiem radaru. Jego H U D rozświetlił się danymi kontaktowymi. Brak obrazu, ale azymut. Zagrożenie wciąż nadchodziło. Z powrotem na pokładzie lotniczym katapulta dwa z jękiem wróciła do pozycji wyjściowej. Kolejny odrzutowiec kołował do przodu na wypadek, gdyby Harper wezwał wsparcie. Ale ten pierwszy start to była włócznia. Wszystko w awaryjnym starcie wymagało precyzji pod presją. Ramię startowe musiało idealnie zadziałać. Prom musiał wystrzelić w ułamku sekundy. Każda osoba na tym pokładzie ma jedno zadanie i musi być ono perfekcyjne, zwłaszcza podczas startu w stanie czerwonego alarmu. W kokpicie Harper przełączył się na komunikację wewnętrzną. Raven jeden. W powietrzu wspinaczki. piętnaście. Potwierdzanie zadania. Z mostka rozległa się odpowiedź Raven. jeden broń napięta. Potwierdź natarcie, przechwyć i zidentyfikuj. Tłumaczenie nie strzelać, jeśli nie masz absolutnej pewności. To nie był Bliski Wschód w dwa tysiące czwartym roku. To była nowoczesna wojna, gdzie jeden niewypał mógł trafić na pierwsze strony gazet, a nawet gorzej. Wyrównał lot na wysokości piętnaście zero stóp, obrócił się pod wiatr i ponownie włączył dopalacze. Jeśli coś się zbliżało, na pewno to znajdzie. A gdyby to było wrogie, byłby pierwszą, a może i jedyną linią obrony.
Bo teraz Harper nie był tylko pilotem myśliwca, był zaporą. Na wysokości piętnaście zero stóp nad Morzem Czerwonym porucznik Harper skanował horyzont. Nic poza błękitem i zakłóceniami, ale jego czujniki wskazywały co innego. Kontakt radarowy utrzymywał wysokość około dwa tysiące stóp, wciąż zbliżając się do celu. Brak transpondera, brak systemu I F F, brak reakcji na wezwania. Sygnał migotał od czasu do czasu, jakby wchodził i wychodził zza osłony radaru. Możliwe, że to maskowanie terenu, a może celowe. Harper przełączył się na widok łącza danych. E dwa D Hawkeye krążący nad lotniskowcem przesyłał na żywo dane śledzenia do jego kokpitu. Potem rozległ się głos z AWACS-a. Uwaga Raven. Jeden może to być bezzałogowy samolot. Irański. Sygnatur przybliżony odmianę typu Shahid sto dziewięćdziesiąt siedem. Może być uzbrojony. To zmieniło wszystko. Te drony nie służyły tylko do rozpoznania. Używano ich w Jemenie, Iraku, a nawet nad Syrią. Tanie, powolne, ale skuteczne. Zdolne do przenoszenia ładunków wybuchowych albo działające jak system kamikaze. A teraz jeden z nich leciał prosto na amerykańską grupę uderzeniową lotniskowców. Głos Harpera pozostał spokojny. Roger skan wizualny potwierdzi. Delikatnie przesunął drążek w prawo, przechylając się do przechwycenia. Dron znajdował się teraz w odległości dwadzieścia pięć mil. Potem kontakt wzrokowy. Leciał nisko, tuląc się do morza, poruszając się wolniej niż się spodziewano. Ale rozpiętość skrzydeł go zdradziła. Kanciasty kadłub, śmigło, napęd tylny. Zdecydowanie nie był to statek załogowy, ale poruszał się z zamiarem i zmierzał prosto na Roosevelta. Po powrocie na statek dowódcy rozważali swoje opcje, ale nie mogli ryzykować z domniemanym dronem samobójczym, ale nie mogli też ryzykować dyplomatycznego konfliktu z powodu błędu informatycznego, więc decyzja należała do Harpera. Raven. Jeden broń wolna, jeśli potwierdzone zamiary wrogie, zatrzeszczał w radiu. Lekko obniżył nos, zbliżając się szybko z góry. W ciągu kilku sekund leciał za dronem w bezpiecznej odległości. Wtedy to zobaczył. Pod brzuchem dron wyglądał jak ładunek. Prawdopodobnie prowizoryczny, może domowej roboty, ale wystarczająco niebezpieczny. Cel posiada zewnętrzne mocowanie, możliwe urządzenie wybuchowe. Zaleca się otwarcie. Raven. Jeden można otrzymać strzelanie. Nie wahał się.
Fox dwa A M dziewięć X. Sidewinder oderwał się od jego skrzydła i przeciął niebo. Bez dopalacza, bez błysku, tylko cichy świst. Uderzył dokładnie w środek. Dron zniknął w kuli ognia zaledwie sześć metrów nad oceanem, a jego odłamki rozprysły się długim łukiem. Harper odjechał, rozglądając się za pociskami wtórnymi. Nikt się nie pojawił, ale napięcie nie opadło, bo drony zazwyczaj nie podróżują samotnie. AWACS Raven. Jeden proszę o natychmiastowe przeglądanie okolicy. Możliwe dalsze zagrożenie. Na Roosevelcie most też nie świętował. Obserwowali każdy radar, czekając na kolejny kontakt. Ale nic się nie wydarzyło. Jeden dron, jeden przechwyt. Mimo to nie wydawało mi się to właściwe, bo to nie było przypadkowe. To była sonda. I to wywołało mrożące krew w żyłach pytanie, co oni tak naprawdę testowali. Na pokładzie lotniczym ryk Super Horneta dawno ucichł, ale napięcie wciąż wisiało w powietrzu niczym trzask. Czerwone koszule przeładowywały tory. Zielone koszule przeprowadzały diagnostykę torów katapultowych. Nikt się nie odzywał, chyba że miało to znaczenie. I nikt się nie uśmiechnął. Jeszcze nie. W pokoju odpraw porucznik. Szafka Harpera stała otwarta, kask zniknął, a lista kontrolna lotu leżała na pół złożona na ławce. Obraz, który przypomina wszystkim, że kiedy on tam jest, wszystko może się zdarzyć. Szef załogi pokładowej podpisany przez Beara patrzył w niebo z założonymi rękami. Ten ptak szybko odleciał, mruknął, nie zwracając się do nikogo konkretnego, zbyt szybko, by czuć się komfortowo. Obok niego młodszy członek załogi skinął głową. Że pierwszy raz wystartowaliśmy na czerwonym świetle, nie powiedział Bear. Po prostu pierwszy raz tu byłeś. Na dole, w Centrum Informacji Bojowej, panowała atmosfera kontrolowana. Ekipa C I C śledziła przechwycenie na żywo. Słyszeli, jak Harper ogłaszał zabójstwo i chociaż zagrożenie minęło, nikt nie odpuścił, bo tym razem znali prawdę. Wszystko zadziałało, ale nigdy nie ma gwarancji. Na pokładzie zespół katapultujący przygotowuje się do kolejnego lotu. Standardowy start. Rozbieg treningowy. Wszystko wróciło do normy, ale adrenalina nie opadła. Jeden z zielonych koszulek, młody chłopak, może dwudziestolatek, otarł pot z twarzy dłonią w rękawiczce.
Nie powinien nawet być na służbie na tej zmianie. Został wezwany jako rezerwowy. Później, jak mówił swojemu współlokatorowi, nigdy nie widziałem, żeby ktoś tak szybko się poruszał. Jakby każdy dokładnie wiedział, co robić. Bez krzyków, tylko działanie. Na tym polega różnica w marynarce wojennej, bo nie stajesz na wysokości zadania. Odwołujesz się do swojego szkolenia. Podczas gdy załoga łapie oddech, samolot Harpera już wracał do lotu oczekującego. Jego zadanie zostało wykonane, ale jego obecność nadal jest konieczna, bo jeśli chodzi o obronę lotniskowca F A osiemnaście Super Hornet to nie tylko odrzutowiec, to strażnik. Super Hornet oficjalnie Boeing F osiemnaście E F to podstawowy myśliwiec wielozadaniowy Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych. Jest używany przez każdą eskadrę lotnictwa pokładowego we flocie. I w takich chwilach widać dokładnie dlaczego. Dwusilnikowy, startujący z lotniskowców i zbudowany do operowania z pokładów morskich w trudnych warunkach, Super Hornet jest szybki, wytrzymały i niezwykle wszechstronny. Powietrze, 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 ziemia, bliskie wsparcie, rozpoznanie. Potrafi wszystko. Omówmy to. Prędkość maksymalna. Mach jeden przecinek osiem. Zasięg bojowy ponad tysiąc dwieście mil. Ładowność do siedemnaście siedemset pięćdziesiąt funtów. A co najważniejsze, jest kompatybilny z systemem CATOBAR. To skrót od Catapult Assisted Takeoff but Arrested Recovery. Start wspomagany katapultą, ale z zatrzymanym odzyskiwaniem. Mówiąc prościej, został zaprojektowany tak, aby wystrzelić go ze statku z zawrotną prędkością i wylądować z powrotem na ruchomym stalowym pudle unoszącym się na wodzie. Samolot, którym wystartował Harper, prawdopodobnie należał do dywizjonu V F A jedenaście, dywizjonu myśliwców uderzeniowych lub podobnego. Te dywizjony trenują dokładnie do takiego poderwania, jakie właśnie miało miejsce. Żyją na granicy gotowości, ale surowe osiągi to nie jedyna zaleta Super Horneta. Jest naszpikowany technologią. Aktywny radar skanujący elektronicznie, czyli A E S A. Systemy śledzenia w podczerwieni nahełmowe kolejki do namierzania uzbrojenia oraz bezpieczne łącza danych z AWACS-a i statków poniżej. Oznacza to, że pilot widzi nie tylko to, co znajduje się przed nim, ale także to, co widzi cała flota. A kiedy start staje się alarmem, taki poziom dzielenia się informacjami decyduje o kontroli nad sytuacją i chaosie.
Ten dron nie miał szans. Ale gdyby to było coś gorszego, szybszego, inteligentniejszego i załogowego, Harper i tak miałby narzędzia, żeby go zestrzelić. Bo Super Hornet to nie tylko samolot, to pięść stojąca za flotą. Tym razem zadziałało idealnie, ale nie zawsze tak jest. Co by było, gdyby odrzutowiec Harpera nie wystartował na czas? Co by było, gdyby dron dotarł do lotniskowca? Co by było, gdyby to nie był tylko bezzałogowy statek powietrzny, ale element wiodący w skoordynowanym ataku? To nie są fantastyczne scenariusze. Zapewniam, to realne zagrożenia, na które marynarka wojenna przygotowuje się każdego dnia. Weźmy na przykład incydent z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na pokładzie U S S Carl Vinson. Rutynowe lądowanie F osiemnaście zakończyło się katastrofą, gdy samolot minął pokład, uderzył w ocean i zranił wielu członków załogi podczas ewakuacji. Podobnie było w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy na pokładzie lotniskowca U S S Nimitz wybuchł pożar podczas startu. W obu przypadkach drobne błędy w synchronizacji wywołały ogromny chaos. A kiedy mówimy o sytuacjach awaryjnych na morzu, czas ma kluczowe znaczenie. Wadliwy zawór katapulty, upuszczona zawleczka usterka w sterowaniu lotem, a nawet półsekundowe opóźnienie w uniesieniu przepustnicy może zadecydować o tym, czy samolot wyleci w powietrze, czy spadnie z dziobu. Do tego dochodzi jeszcze zagrożenie w powietrzu. A co gdyby dron przewoził ładunek E F P lub brudny ładunek? Konsekwencje nie byłyby tylko taktyczne, ale i międzynarodowe. Jedna eksplozja na pokładzie i cała grupa uderzeniowa osiągnęłaby gotowość na poziomie DEFCON. Dlatego każdy element systemu jest ważny. Każdy czujnik, każda mechanika, każdy pokład i każda lista kontrolna. Bo nawet przy całej tej sile ognia, całej tej stali i szybkości system działa tylko wtedy, gdy wszyscy robią to dobrze, za każdym razem. I dzisiaj im się to udało. Ale następnym razem mogli nie dostać ostrzeżenia. Z zewnątrz wyglądało to jak normalny start odrzutowca. Ale jeśli byłeś tego dnia na pokładzie, poczułeś syreny, widziałeś zamieszanie, słyszałeś ryk katapulty, to znasz prawdę. To nie był rutynowy lot. To był podręcznikowy przykład tego, dlaczego lotniskowce marynarki wojennej U S A to coś więcej niż pływające lotniska. To maszyny wojenne obsługiwane przez ludzi.
Zdyscyplinowani, wyszkoleni i gotowi wystrzelić stal w powietrze w niecałe dziewięćdziesiąt sekund. I tym razem ta gotowość przesądziła o wszystkim. Zagrożenie się zbliżyło. Załoga ani drgnęła. Super Hornet wystartował. Cel nie zbliżył się ani na krok. Ale zapytaj dowolnego żeglarza lub pilota, a powie ci, że to nie jest zwykły dron. To test, co rodzi pytanie. Co by się stało, gdyby system zawiódł? Daj nam znać w komentarzach, jak blisko byliśmy. A jeśli chcesz więcej takich analiz, nie zapomnij zasubskrybować kanału i kliknąć dzwonek. A jeśli chcesz pójść o krok dalej i bezpośrednio wesprzeć ten kanał, dołącz do floty. Otrzymasz odznaki lojalnościowe, priorytetowe odpowiedzi i pomożesz nam wydobyć na światło dzienne więcej prawdziwych historii morskich. Kliknij Dołącz na stronie naszego kanału i dołącz do nas. Dziękujemy za oglądanie.